Transakcja niemożliwa do wykonania. Taki komunikat często widzisz w swoim banku w nocy czy w weekend. Albo jeszcze lepiej. Przepraszamy, trwają prace serwisowe, spróbuj później. No świetnie, a akurat musiałeś wysłać komuś szybko pieniądze. Ale wyobraź sobie system, który nigdy nie śpi. System, w którym możesz wysłać pieniądze do kogokolwiek o dowolnej porze dnia, bez pytania kogokolwiek o zgodę. Brzmi jak marzenie? A jednak jest coś takiego. I najlepsze jest to, że nikt, i dosłownie nikt, nie jest w stanie tego systemu zatrzymać, zhakować czy oszukać. Dzisiaj poznasz technologię, która rewolucjonizuje świat finansów i wykorzystywana jest przez największe firmy świata jak BlackRock, J P Morgan, Goldman Sachs, Samsung czy nawet państwa, takie jak Japonia, Singapur, Estonia i wiele, wiele więcej. Dodatkowo dowiesz się, jak działają kryptowaluty od środka i kim są tajemniczy górnicy. I tutaj spoiler, nie używają wcale kilofów i dlaczego cały ten system jest nie do złamania. To będzie fascynująca podróż w świat przyszłości finansów, także drogi widzu, rozsiądź się wygodnie i zapraszam do oglądania. Cześć, z tej strony Bele i witam Ciebie w drugiej lekcji naszego kursu. W poprzednim odcinku poznaliśmy historię Bitcoina i dowiedzieliśmy się, dlaczego oraz na jakich zasadach powstał. Swoją drogą, jakbyś chciał go później obejrzeć, to w prawym górnym rogu znajdziesz do niego odnośnik. A dziś zajrzymy pod maskę i zobaczymy, jak to wszystko działa od środka i czym tak właściwie jest blockchain. Wyobraź sobie, że jesteś w wielkiej bibliotece. W każdej książce zapisane są wszystkie transakcje, jakie kiedykolwiek zostały wykonane przy użyciu bitcoinów. Każda strona to jeden blok, a wszystkie książki razem tworzą blockchain. Ta technologia jest fundamentem nie tylko bitcoina, ale także tysięcy innych projektów kryptowalutowych. Blockchain to nie tylko zwykła baza danych. To kompletnie nowy sposób przechowywania i weryfikowania informacji. Wyobraź sobie, że masz dostęp do wielkiej, przezroczystej księgi rachunkowej, którą każdy może zobaczyć, ale nikt nie może jej zmodyfikować bez zgody wszystkich uczestników systemu. To właśnie jest blockchain. Zdecentralizowana, rozproszona i niemal niemożliwa do zhakowania baza danych. Ale czy ta technologia jest naprawdę bezpieczna? Najlepszą odpowiedzią jest to, że zaufały jej największe instytucje finansowe świata. BlackRock, czyli największa firma inwestycyjna na świecie, zarządzająca aktywami wartymi ponad dziesięć bilionów dolarów, swoją drogą to jest więcej niż P K B większości krajów świata, posiada w swoim E T F-ie ponad pięćset osiemdziesiąt tysięcy bitcoinów. Przy obecnej cenie bitcoina w okolicach dziewięćdziesięciu sześciu tysięcy dolarów daje nam to zawrotną kwotę ponad pięćdziesięciu sześciu miliardów dolarów. To tak jakby najbardziej ostrożny bank na świecie powiedział: tak, to działa i tak, to jest przyszłość finansów. Za BlackRockiem ruszyła lawina. Fidelity, Bitwise, VanEck i inne gigantyczne instytucje finansowe zaczęły inwestować w kryptowaluty. W tradycyjnym systemie bankowym, gdy robisz przelew, bank sprawdza najpierw, czy masz środki na koncie i dopiero później wykonuje transakcję. Wszystkie informacje są przechowywane na serwerach banku. Ale co się stanie, jeżeli te serwery zostaną zhakowane? Albo co jeśli bank zdecyduje, że zablokuje twoje konto? Tu właśnie pojawia się przewaga blockchainu. W systemie Bitcoina nie ma centralnej instytucji, która mogłaby kontrolować twoje środki. Zamiast tego sieć składa się z tysięcy komputerów rozsianych po całym świecie, i każdy z nich ma kopię tej samej księgi rachunkowej. Dzięki temu nawet jeżeli część komputerów przestanie działać, system nadal będzie funkcjonował, co idealnie pokazuje załączona strona. Blockchain Bitcoina działa nieprzerwanie od ponad szesnastu lat, dwadzieścia cztery godziny, siedem dni w tygodniu, bez awarii, bez przestojów, bez konieczności aktualizacji systemu. Dla porównania, banki co chwilę mają planowane przerwy serwisowe, aktualizacje i awarie. Jak już jesteśmy przy tradycyjnym systemie finansowym i przelewach, to też chciałbym zobrazować Wam ciekawą rzecz w kontekście adresów kryptowalutowych. Spójrz na banki. Niby masz konto, załóżmy twojego rodzica, które zawsze od małego chciałeś podejrzeć, ile ten tata czy mama ma pieniędzy na koncie i dlaczego dostaje tak mało kieszonkowego na codzienne wydatki w podstawówce. Było to niestety niemożliwe, bo system jest zamknięty, a przejrzystość praktycznie żadna. W kryptowalutach to jest zupełnie inna liga. Jeżeli masz adres portfela drugiej osoby, to możesz podejrzeć, ile ma pieniędzy, w tym przypadku kryptowalut na koncie, jakiej są wartości i co najlepsze, widzisz każdą transakcję, która kiedykolwiek została wykonana. I to właśnie był pomysł Satoshiego Nakamoto. Pełna transparentność transakcji na blockchainie jako odpowiedź na korupcję i niejasne mechanizmy finansowe. Wszystko jest publiczne, ale z zachowaniem anonimowości. To prawdziwy game changer, który zmienia nie tylko finanse, ale też całą technologię i tutaj też nieskromnie mówiąc, myślę, że takim game changerem na rynku krypto jest nasza darmowa grupa na Telegramie, gdzie codziennie dzielimy się precyzyjnie wyselekcjonowanymi newsami, dokładnymi analizami projektów i konkretnym mięsem bez zbędnego szumu informacyjnego. Link do tej przestrzeni zostawiam w pierwszym kafelku w opisie pod tym filmem i to, co jest najlepsze, Telegram jest w stu procentach darmowy, a wydaje mi się, że jest to uczciwa cena. Dla bardziej ambitnych jest grupa Pro, która też jest bezpłatna i link do niej znajdziesz w drugim kafelku w opisie. No dobra, ale jak to działa wszystko w praktyce? Załóżmy, że chcesz wysłać jednego bitcoina do swojego przyjaciela. Twoja transakcja trafia najpierw do poczekalni, czyli miejsca, gdzie czekają wszystkie nowe przelewy. Jest to tak zwany mempool. To trochę jak poczekalnia w banku, kiedy twój przelew czeka na swoją kolej. I tu wkraczają górnicy, specjalni uczestnicy sieci, którzy weryfikują transakcje i tworzą nowe bloki. A dlaczego nazywamy ich górnikami? Bo wykopują nowe bitcoiny. Za każdym razem, gdy górnik stworzy nowy blok i rozwiąże skomplikowane zadanie matematyczne, dostaje nagrodę w postaci nowych bitcoinów. To trochę jak wielki konkurs matematyczny. Górnicy na całym świecie rywalizują ze sobą, próbując rozwiązać trudne zadanie. Pierwszy, któremu się to uda, dostaje nagrodę. Co ciekawe, na początku istnienia bitcoina do kopania wystarczył zwykły laptop. Każdy mógł zostać górnikiem we własnym domu. Ale bitcoin stał się tak popularny, że dziś do wydobycia potrzeba specjalistycznych maszyn. Powstały nawet ogromne firmy jak Marathon czy Riot Platforms, które budują całe hale wypełnione potężnymi komputerami, zużywając do tego gigantyczne ilości energii. Górnicy nie tylko tworzą nowe bitcoiny, są też strażnikami systemu.
Sprawdzają, czy wszystkie transakcje są prawidłowe. Nie możesz wysłać bitcoinów, których nie masz, ani wysłać dwa razy tych samych środków. Górnicy natychmiast wykryją taką próbę oszustwa. To właśnie dlatego górnicy są tak ważni. Bez nich system by nie działał. Ale ich praca nie jest ani łatwa, ani tania. Potrzebują potężnych komputerów i dużej ilości prądu. Dlatego dostają właśnie te nagrody w postaci nowych bitcoinów i opłat transakcyjnych. Tutaj też ciekawą rolę odgrywa halving bitcoina i jak gigantyczną zmianę wprowadza dla górników oraz dla zwykłych inwestorów takich jak ja czy ty. I tutaj od razu chciałbym ci powiedzieć, że halvingowi zostanie poświęcona osobna lekcja, bo jest to coś, co trzeba rozbić na czynniki pierwsze. Dlatego drogi widzu, obserwuj ten kanał, jeżeli chcesz być na bieżąco z krypto oraz z tym kursem, który w pocie czoła dla ciebie przygotowuję. Zostaw też łapkę w górę, ponieważ będzie to dla mnie dobry wyznacznik, czy te treści są dla Ciebie przydatne i też jest to dla mnie ogromna motywacja do działania z nowymi odcinkami do tego kursu, gdzie cała playlista z nim wyświetla Ci się w prawym górnym rogu. Ok, więc wiemy już, jak działają górnicy, ale skąd wiadomo, że to akurat Ty wysyłasz swojego bitcoina, a nie ktoś się pod ciebie podszywa? Tu wkracza najważniejszy element bezpieczeństwa – system kluczy kryptograficznych. Każdy użytkownik bitcoina ma dwie kluczowe rzeczy. Pierwsza z nich to jest klucz publiczny. Działa jak numer rachunku bankowego, o którym już wcześniej mówiliśmy. Możesz go bezpiecznie podawać innym, by mogli wysłać ci bitcoiny. To trochę jak twój adres mailowy. Każdy może go znać, bo służy tylko do odbierania. Nieco inną kwestią jest klucz prywatny. To jak hasło do e-maila i PIN do karty razem wzięte, tylko dużo ważniejsze. Nigdy nie pokazuj go nikomu. Kto ma twój klucz prywatny, ten może ukraść twoje kryptowaluty. I tutaj chciałbym cię uspokoić. Nie musisz zapamiętać skomplikowanego ciągu cyfr i liter. Gdy tworzysz nowy portfel, generowana jest specjalna fraza składająca się od dwunastu do dwudziestu czterech zwykłych słów w określonej kolejności. To jest tak zwana fraza seed, czyli coś takiego jak twój tajny szyfr do twojego skarbca. Zamiast zapamiętać coś w stylu X siedem i tak dalej, wystarczy zapamiętać lub bezpiecznie zapisać coś w rodzaju jabłko, kot, dom, słońce. Z tych słów twój portfel automatycznie odtworzy klucz prywatny. Wyobraź sobie, że twój klucz prywatny to specjalny długopis z unikalnym atramentem. Tylko ty możesz podpisywać nim transakcje. Każdy może sprawdzić, czy podpis jest prawdziwy, używając twojego klucza publicznego, ale nikt nie może go podrobić bez twojego długopisu. System kluczy opiera się na zaawansowanej matematyce i kryptografii. Jest tak bezpieczny, że nawet najpotężniejsze komputery świata nie są w stanie go złamać. Jedyny sposób na kradzież twoich bitcoinów to zdobycie klucza prywatnego, dlatego tak ważne jest, żeby trzymać go w bezpiecznym miejscu. Podsumujmy więc, jak działa cały system. Najpierw chcesz wysłać bitcoiny, tworzysz transakcję i podpisujesz ją swoim kluczem prywatnym. Następnie ta transakcja trafia do poczekalni, czyli do mempoola. I tutaj wchodzą górnicy, którzy zbierają transakcje i próbują stworzyć nowy blok. Pierwszy górnik, który rozwiąże zadanie matematyczne, dodaje blok do blockchaina i dostaje nagrodę. Inni górnicy i uczestnicy sieci sprawdzają, czy wszystko się zgadza I jeżeli tak, blok zostaje na zawsze zapisany w historii Bitcoina. Co ciekawe, tak jak rozmawialiśmy wcześniej, ten system działa nieprzerwanie od ponad szesnastu lat, dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu, nigdy nie został zhakowany, nigdy nie miał poważnej awarii i to pokazuje, jak genialnie został zaprojektowany. I tak oto poznaliśmy podstawę działania technologii blockchain i Bitcoina. W kolejnej lekcji porozmawiamy sobie o tym, dlaczego Ethereum jest tak wyjątkowe i czym różni się od Bitcoina, dlatego koniecznie obserwuj ten kanał, aby nie przegapić nowej lekcji. Dodatkowo, tak jak mówiłem, każda łapka w górę będzie na wagę złota, aby pomóc algorytmowi YouTube'a rozesłać ten film dalej i standardowo link do Telegrama znajdziesz w opisie tego odcinka. Mówił do Ciebie Bele, a zaraz na ekranie wyświetli Ci się materiał, czym jest Bitcoin i dlaczego w długim terminie ciągle rośnie. Do usłyszenia za dwa tygodnie. Cześć!